Witajcie, przepraszam za taką długą przerwę, ale już... No ale był rok szkolny i takie sprawy, no ale już codziennie albo co 2 dni będą odcinki. W tym odcinku zagramy sobie na całym świecie z patykami i z piaskiem. Mamy tu takich villagerów. No i zagramy sobie. W komentarzach możecie pisać, czy chcielibyście, żeby z tego była taka seria, czy chcielibyście zobaczyć coś innego, a jak coś innego, to jaką grę. To wtedy zagram w tą grę i nagram z tego odcinek. Wymienimy sobie tutaj drewno. I z patyków możemy zrobić blok trawy, czyli na razie najbardziej będzie nam się opłacało zrobić łopatę. Tutaj sobie postawimy crafting, zrobimy łopatę. No i będziemy kopać piasek, żeby zrobić sobie kamienną łopatę, żebyśmy mogli szybciej kopać ten piasek. Potrzebujemy tutaj... A nie, piasek nie. Potrzebujemy zrobić piaskowiec. I mamy już 5 bruku. I z bruku zrobimy sobie chyba od razu... Będziemy teraz sobie kopać piasek, żeby móc zdobyć żelazo. I zrobimy sobie żelazne rzeczy.
Wykopiemy sobie, tak, wykopaliśmy sobie jedną warstwę na początku. Zrobimy sobie z tego piaskowiec. W craftingu zrobimy sobie piecyk, żebyśmy mieli w czym przepalać. I będziemy craftować sobie żelazo. No a zrobimy na początku sobie blok trawy i 8 drewna sobie zdobędziemy, żebyśmy mogli postawić sadzonkę, żeby drewno nam rosło, żebyśmy nie musieli craftować z patyków cały czas. Robi się powoli noc, więc będą jakieś potwory. Jakąś fosę albo jakiś mur fajnie by było zrobić, żeby te potwory się nie przedostały do villagerów i żeby ich nie zamieniły w zombie villagerów, bo nie zamienilibyśmy ich teraz, bo nie mamy ani złotego jabłka, ani potki na słabość. Więc szybko zrobimy sobie tutaj z tego drewno. I jeszcze potrzebujemy 32 piasku na szybko. Potrzebujemy zebrać. Za chwilę potwory tu przyjdą i będzie nieciekawie. Już przyszedł jeden. Udało się go zabić. Padła nam łopata. Niestety.
Postawimy sobie blok trawy. Potrzebujemy jeszcze jeden blok trawy. A nie, to wystarczy jeden sandstone. O nie, zombie. Skraftujemy sobie siekierę i go szybko zabijemy. Udało się go zabić. Skraftujemy sobie łopatę, bo najbardziej się przyda. O nie, mały zombie. Małe są najgorsze. Jest noc, więc zabudujemy sobie nasze zombiaki. Zabudujemy sobie naszych villagerów, żeby zombie ich nie, właśnie, żeby ich zombie nie zamieniły. Nie, od góry nie powinny wyjść, a tu mamy już dwóch zombiaków. Skraftujemy sobie od razu ziemię. I tak będziemy potrzebować w sumie blok trawy, żeby skraftować sadzonkę. Musielibyśmy przepalić dębowe pnie, żeby zdobyć węgiel drzewny, a z węgla drzewnego moglibyśmy sobie skraftować pochodnie. 4 byśmy sobie skraftowali. I 3 pochodnie byśmy sobie postawili tutaj w okolicy. A dzięki jednej pochodni szkielet do nas strzela.
A dzięki jednej pochodni zeszlibyśmy sobie w dół i kopalibyśmy sobie w taki sposób piasek, więcej byśmy naraz piasku kopali. Tutaj idzie zombie, więc go zabiliśmy. Idziemy sobie powoli w dół. Będziemy mieli coraz więcej tego piasku. Jesteśmy już na 49 kratce. Zejdziemy tak do 30 i na 30 będziemy już tak normalnie kopać prosto. Za szybko zniszczyłem pochodnie. Znowu za szybko. Zejdziemy tak do 30 kratki. Piasek się zaczął. Nie tutaj. Wejdziemy jednak do 40, bo to tego piasku i tak już jest dużo. I na tej kratce już zostaniemy. Rozłożymy sobie piasek, żeby na drugi slot nam nie trafił, bo tu trzymamy pochodnie.
Znowu się piasek zaciął. Na razie wystarczy tego piasku. Skraftujemy sobie teraz piaskowiec. Mamy staki 18 piaskowca. Tutaj zombie na nas czekają. No ale zabijemy ich szybko. Szybko zginęły. Villagerów nikt nie zabił. I dobrze. Tutaj creeper idzie i dużo zombiaków tu jest. Jest nie za ciekawa sytuacja. Fajnie by było, jakby te potwory do dziury wpadły, ale nie wpadły i niestety szkielet nas zabił. Ale zbierzemy sobie szybko itemki. Tutaj gdzieś jest siekiera. Tego creepera spróbowalibyśmy tu zrzucić. I niestety wybuchł. Zalepimy tutaj. Ale niestety siekiera przepadła. To skraftujemy sobie nową. Tam jest pająk.